Nogi. <laughs> Dobra, podejrzewam, że mam tu iść. Bez głowy manekin. <gasps> Apteczka! Apteczka! To jest manekin? Nie mogę nic z tym zrobić. U, bronie! U, bronie, bronie i granaty! No i to nie są takie granaty. Wow! Hello! Ty jeszcze żyjesz? Tak, zaklinowałam się. A ty tutaj jeszcze. No chodź tu, debilu. O, mamy. Mamy już dwa pistolety. O, bardzo fajnie. To coś czerwonego. Jak mam tam wejść? Tędy? O. To nic nie ma. Oj. Po schodkach ładnie sobie wejdziemy. Dawaj broń! O, ty masz jakąś... A nie, tą samą masz broń. A myślałam, że jakąś inną. A tam? Tam chyba nie mamy iść. Pójdziemy sobie tu. Tryb strzału. Wow. Muzyczka nieładna. Ha. Chodź tu, debilu! Jestem ślepa, aha. Widzę was! Wystrzelam ci nogi. Nie tnij się! A se bronię muszę pozbierać, no. Nie tnij się.
Może tam mam iść? <gasps> O, fajowe! Gdzie jest mikrofon? Gdzie jest mikrofon? O, pianino! Pianino! Dam, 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 dam. <laughs> Kosz na śmieci. Ha, dobra. <laughs> Zaklinowałam się. No. Czekaj, co to było? Co to było? Wow, demolka! A więc, no, koleś! Koleś! No a! Oto kaman. O Jezus. Granat! Bez mózgi jesteś. Ty też. Tak, poczekaj sobie, aż ja załaduję broń. A ja cię wykończę. To coś jest. Ładnie pozbierane. O, co to? Aha, biję cię. <laughs> Nie ma tu nic, apteczki czy coś. Apteczka! Jak ja kocham apteczki. Kocham was. <laughs> Apteczka! Co? Jakaś taka muzyczka była. A ja nic nie zauważyłam. Gdzieś też cię lubię, koleś. Może ja tam tędy mam iść? Aha, no to jednak nie. Aj. No to tędy jednak. Oj, oj, oj! Dobra, chwila. Wiem, że to spadnie. I muszę demolka! O! To nie spadło przecież. Okłamali mnie. Ile już nagrywam w ogóle? Aha.
Ciemność. Oh fuck. Fuck is this? Fuck is this? Co to ma być? Co to było? Co to było? Alma. Almo, nie zjada mnie! Jezu, ja to pamiętam. To było w filmie Wafii. Wafla. Mam wejść tutaj. Ła! A, co się dzieje? Co się dzieje? Byłam w zamknięciu przez 12 lat. No to ty jesteś. Ła! Ła! Ktoś mi powie, gdzie mam iść? <gasps> O! O, pff, wsiak. Dostanę cię! Nie, nie. Aha! O fuck. Nie! A myślałam, że tutaj coś jest. Uuu, jakie ładne widoki. A tutaj można wejść. Ła! Ja pierdolę! <laughs> Ja pierdziulę! Ja nie mogę po prostu. O fuck! Ja nie mogę. Jezus Maria. Ja zawału tutaj dostanę. Jesus Christ, czemu tak ciemno się robi? <gasps> Uuu, ja to to. A to to, ja to to, o kurwa. Jezus! <laughs> Ja pierdolę. Ja nie mam. Ja z latareczką sobie pochodzę. O! Ja pierdziulę. Ja się już prawie popłakałam, Boże. Ja nie mogę po prostu. Ja pierdziulę. Alma, nie strasz mnie. Szafa. Ja pierdziulę. Ja wolę strzelanki, nie. No i chyba mam to tylko, co mam. U, dzień dobry. Nie widzisz mnie. Go, go!
Go! A, jeszcze ty tam jesteś. Ty debilu. O. Mhm. A, nie mogę użyć apteczki nawet. Jaka plazma! Oglądamy mecz. Dajesz Polska, gola. O, tam coś leży. O, broń. Weź no, świruj mi gruchy. Można to wejść? Ale fajnie. O, tutaj coś mamy. Dobra. Wiem, będziecie się ze mnie śmiać, jak wtedy zobaczyłam Almę. Ła! Debilu! Ciebie się nawet przestraszyłam, no. O. Nie mogę. Ty debilu, ty głupi, no! Wypierdziulaj. Słyszę cię, Alma, słyszę cię. Ech, już myślała, się już trzęsę po prostu. <laughs> Ja pierdziulę. Almo, proszę cię! Oj. Alma, co tam chcesz? Dlaczego mam kwadraciki? <laughs> No. O. Dobra, dobra, dobra. U, wyjście. O, kolejna. Dobra. Co to mamy? Jezus! Cia! No widzę dziada, no. Oh fuck is this? Fuck! Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck! Fuck, fuck, fuck you, kurde!
Wow, fuck! O, gdzie ty zniknęłaś, babko? O, jesteś, nie macie. O, fuck, ja pierdziulę, ja stąd wypierdziulam. Ja stąd wypierdziulam, ja stąd wypierdziulam. O, fuck, idę za tobą, idę, idę. Alma, idę za tobą, idę, idę za tobą, no idę, no. O, fuck, Alma, Alma, poczekaj na mnie, Alma, no. Almo, na dół mam iść, dobrze, dziecko, idę, idę, idę. Gdzie, idzie, idzie. Tu mam iść, dobrze. Idę, idę. O fuck, o fuck. Ty rośniesz, dziecko, ty rośniesz. O fuck, o fuck, fuck. Co jest? Ale to mam jeszcze broń. Wow. Oh fuck. Boom. O nie. Byka tam zginął. Byłeś dobrym żołnierzem. <laughs> Ale fajny wybuch, ja nie mogę. Taki ładny, ładny mieszkanko zniszczył, no. Co to ma być? Dzień dobry. Dzień dobry? Ej, nie, oni mnie zjedzą mnie zaraz. Zrobić ich, nie mamy wiele czasu, tam pisało, bo ja nie zdążyłam. Nagrodę odblokowaną, ukończenie sanktuarium. I tak, tutaj chyba już będziemy kończyć. To znaczy zaraz będziemy kończyć, jak się tylko właduje to. <laughs> Jak na pierwszy początek nie jest aż tak źle. <laughs> Chociaż moje piski pewnie was, kurde, nie wiem, <laughs> oddalą was od komputerów waszych. <laughs> Tak, trochę się bałam, szczerze mówiąc. Chyba zauważyliście to. O, już mamy pół godziny nawet. Prawie. Już mamy. <laughs> No to już ja już kończę, pół godziny trochę za dużo dla mnie. Pół godziny, chwilka. Gdzieś tak dwa odcinki z tego będą, albo trzy. Trzy, dwa odcinki będzie z tego. Ja już kończę, bo mam za dużo wrażeń już. <laughs> Pierwszą misję ukończyliśmy. Tak, nawet prosto było. Prościutko, nawet się nie bałam. Żadnego pisku nawet ode mnie nie było. Pff. Dobra było. <laughs> Ale nie no, ta Alma jest po prostu... <laughs> Te oczy jej, ja pierdziule. <sighs> Dużo wrażeń z tego będzie. <laughs> Jak ja to skończę, to zagrajmy, to będzie cud po prostu. I może będzie takie pytanie do mnie, albo jak nie będzie, ale będzie, to po prostu już odpowiadam na to pytanie. Czemu nie nagrywam... Chwila. Dobra, czemu nie nagrywam Assassin's Creed 2? Ponieważ już sobie tak oprzechodziłam i drugi raz mi się nie chce na razie grać <laughs> w to samo. Jakby to... Znudziło mi się już trochę to. Assassin's Creed 2 to jest chyba tylko na jeden raz, no nie na więcej razy. Potem jak zechce mi się znowu zagrać, to będę nagrywać już na pewno. A teraz nagrywam tego na ślepo, całkiem na ślepo będę nagrywać. Więc proszę mnie nie zabijać. Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! A! Bożeż! Co oni ci robią, koleś? Babko, zabiję cię. Ciebie też, koleś, jesteś brzydki. O, fuj. O, ale obrzydlistwo. Ja nie mogę. O nie. Daj 300? Chyba cię pogięło. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. Tekstury mi zjadło. Tekstury mi zjadło. No. Tekstury mi zjadło, wiedzieliście to? I nadal mi zjadło, bo nie mam... Aha, nie no, to są tekstury, dobra. Nie mam broni! O, mogę bić. Biję cię, kwiatku. Ha, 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 ha. I dobra, ja tutaj kończę już. Już mi, kurde, nie wiem, gra mi świruje. O, wow. Znajdź broń, dobra. Kończę z wami tutaj. Sobie poleżę sobie trochę, bo ja już muszę odpocząć. <laughs> Kończę się, ma goodbye wszystkim, papa. Mam nadzieję, że ja tutaj nie dostanę zawału wkrótce. O, jakie ładne. Odprężające chmurki. Za oknem już nie ma takich ładnych chmurek, a szkoda. Papa wszystkim, goodbye, siema.